Tu musiałem dać nowe koło trzeciego biegu, bo tamto wyrobione. Sama wymiana synchronizatora by nam nic nie dała. Część druga. Zaczynamy składanie. Pierwszym elementem, który widzimy, który montuję, jest plastik, który zapewnia nam smarowanie, że koło mechanizmu różnicowego talerzowe rozbija olej. Dzięki temu smarujemy elementy takie jak właśnie koła na wałku, czy idzie olej do piątego biegu poprzez wałek. To łożysko igiełkowe, które widać, ono pasuje tylko i wyłącznie w jednej pozycji. Ważne, że po spięciu koła pierwszego biegu pierścieniem ono nie może mieć dużego luzu ani latać jakoś dziwnie. No, widać, płetwy synchronizatora muszą wcelować w otwory w kole. Trzeba to bardzo delikatnie zrobić, bo jak przy wkładaniu nam coś nie wskoczy, to zatrzyma się środek przesuwki i wyskoczą kulki. Jest 6 kulek i sprężynek, także ciężko później złożyć. No i tak samo drugi bieg też musi wcelować. Są dwa różne pierścienie, żeby nie pomylić. Tu idzie grubszy, jak widać. Te akurat nie są wybite, zostawiam stare, żeby nie robić kosztów. Sprawdzam poprawność przesuwki. Przesuwka też wchodzi w jednym położeniu, żeby nie pomylić, bo później nam nie będzie zazębiało z wstecznym biegiem. Tu musiałem dać nowe koło trzeciego biegu, bo tamto wyrobione. Sama wymiana synchronizatora by nam nic nie dała. To jest takie ważne, że przy skrzyniach biegów zalecam używanie oryginalnych części. To też nie jest gwarancją, że będą te części dobre. Musi być jakość na najwyższym poziomie, żeby to działało. Przesuwka widać ma podcięcie na pierścień, także odwrotnie jej nie założymy. Też jest ważne, żeby synchronizator wszedł w odpowiednie miejsca. Pasuje, o, widać, że można tak i można tak, ale ma być założone tak, jak teraz założyłem. Żeby tego nie pomylić.
Jak się da odwrotnie, po prostu nie będzie działało. Cały czas będzie synchronizator pchany na koło i momentalnie się zetnie. Ja sobie właśnie składam wszystko w obudowie, żeby było wygodniej i po prostu stabilne jest, mogę sobie wszystko pospinać. No i teraz wałek sprzęgła z wałkiem głównym wsadzamy w skrzynię. Sprawdzamy, czy wszystko jest ok, nic nie kleszczy. Czy moduł zębów przede wszystkim jest dobry w tym nowym kole, które daliśmy. I składamy. Tu widać są te tulejki, o których w pierwszej części wspominałem. Trzeba sobie je przebić, żeby było łatwo zamontować do środka. Tu jedna została w obudowie, to sobie przełożę tutaj. Po prostu wbijamy na płasko i będzie nam dużo łatwiej zamontować. Tu zapomniałem mechanizmu wsadzić, muszę delikatnie unieść do góry, żeby łożysko przeszło. Na szczęście się szybko zorientowałem. Poprawka była szybka. I teraz sobie przebijamy te kołki, które wcześniej wbiliśmy. I dzięki temu nie musimy nic unosić do góry, można samemu sobie łatwo zmieniarkę wsunąć. Tu śruby są całkiem inne, nie pomylimy ich. Także nie ma problemu z tym. Na 25 Nm skręcamy zmieniarkę. Tu nie było pokazane na filmie, ale podczas mycia ją dokładnie obejrzałem, sprawdziłem każde widełki, czy nie są wytarte, czy nie jest żadna sprężyna pęknięta i czy nie ma ogólnie jakichś luzów. Często się wybija tutaj, jak jest ta dźwignia, gdzie się zapina linkę z przeciwwagą, z tłumikiem drgania. Ona często tam na kołku się wybija, to też musimy sprawdzać, czy nie ma luzów.
W skrzyni biegów jest ważne, żeby skręcać wszystko kluczem dynamometrycznym z uwagi na to, że płaszczyzny się odkształcają. I to wpływa destrukcyjnie na łożyska, także lepiej zawsze kluczem dynamometrycznym. No i teraz będziemy montowali wsteczny. Musimy pamiętać wsadzić sprężynkę i dwie kuleczki, które tam siedzą. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Jak ktoś tego nie robił na początku, może mieć problem, ale to jest w rzeczywistości bardzo prosta sprawa. Wystarczy w dobrej kolejności upchać, przytrzymać palcami i zsunąć na to element cierny. O, tak jak to zrobiłem. Już teraz możemy przesuwać wałkiem i nic się nie dzieje. Wałek ma klin, także musi w odpowiednie miejsce wejść, bo później nam nie wceluje śruba, która trzyma do obudowy. Ostatnie do czyszczenia. Nie może zostać nic ze starego uszczelnienia, bo nie będzie nam trzymało. Jak widać, jest bardzo dokładnie umyta obudowa z uwagi na to, że no po prostu wszelkie zanieczyszczenia będą źle wpływały na jakość wykonanej pracy. Skrzynia jest składana tylko na masę uszczelniającą, nie ma żadnych uszczelek. Im bardziej się przyłożymy do naprawy, do czystości przy montażu, tym mamy większą szansę na to, że po prostu klient nie wróci z jakimś wyciekiem albo z inną usterką. Tu używam takiej szmatki ściernej. Ona jest bardzo dobra do doczyszczania. Przede wszystkim nie zostawia korundu, tak jak papier ścierny. Mamy pewność, że nawet jak coś wpadnie nam do skrzyni albo coś, to nie zniszczy nam elementów. Że dużo lepiej ją jest używać niż zwykły jakiś papier ścierny albo coś. No i jest wygodniejsza.
Oczywiście trzeba odtłuścić akurat benzynką ekstrakcyjną, pomimo tego, że jest obudowa i tak czysta, no ale paluchami się dotyka. Człowiek z nadwagą to tłuste paluchy, także trzeba odtłuścić. Tą samą czynność trzeba wykonać przy górnej obudowie. Też dokładnie wszystko doczyszczamy, odtłuszczamy i będziemy nakładać masę uszczelniającą. To, co mówiłem w pierwszej części o tej listwie, nie możemy jej zapomnieć, bo by była, no praktycznie to by się wiązało z zatarciem od razu piątego biegu. I nakładamy masę. Ja akurat tu Loctite'a używam. Bardzo dobry, od praktycznie 20 lat go używam niezmiennie do silnika i do skrzyni. Niektórzy twierdzą, że rozsmarowanie paluchem powoduje, że wprowadzamy tłuszcz na masę uszczelniającą, ale ja przez tyle lat nie zauważyłem tego problemu.
No i teraz trzeba bardzo uważać, żeby właśnie ten element wcelował odpowiednio tutaj w zmieniarkę, bo może nam nie wcelować, no i biegi później nie będzie można biegów zmieniać, nie będzie działało przełączenie pomiędzy na przykład jedynką a trójką, no bo lewarek nie będzie działał. Celujemy sobie na spokojnie. Ja sobie zawsze patrzę od dołu, tam świecę lampą i po prostu ustawiam. Wiem, ile trzeba, już palcem przytrzymuję podgiąć ten wybierak, żeby to spasowało. No i wklepujemy łożysko. Teraz wkładamy wszystkie śruby, pamiętając, że jedną mieliśmy szpilkę, także tam mamy zaznaczone, wiemy, gdzie ją wsadzić. Nie myślimy, nie szukamy, nie kombinujemy, tylko ciach i mamy na miejscu. No i skręcamy obudowę, skręcamy równomiernie na 25 Nm. Ja nigdy kluczami jakimiś pneumatycznymi albo elektrycznymi nie skręcam tej obudowy. Zawsze staram się dojechać ręką, z uwagi na to, że po prostu słyszę, czy ewentualnie wszystko weszło dobrze na swoje miejsce, nic nie pękło, nic się nie uszkodziło. Zresztą naprawa skrzyni biegów nie jest tanią rzeczą, możemy poświęcić te 3 minuty dłużej. Bierzemy za to pieniądze i to skręcić ręcznie.
Teraz przykręcamy właśnie wałek wstecznego. Dajemy trochę Loctite'a, kleju do śrub, żeby to się trzymało, nie odkręciło. Oczywiście sprawdzamy, czy tam jest uszczelka. Po skręceniu sprawdzamy, czy jest luz, czy nie ma luzu, czy nie jest za ciasno. Jak jest dobrze, skręcamy wałki. Tam mowa była o nie uszczelce, a podkładce miedzianej. Trochę się pomyliłem. Tą nakrętkę normalnie dokręcam kluczem pneumatycznym, ona bardzo duża siła ma być, także parę strzałów z klucza plus klej, zaklepanie i mamy gwarancję, że się nie odkręci. Najwygodniejszy sposób na dokręcenie. Musimy pamiętać, aby zaklepać, żeby się nie odkręciła. Te wałki lubią się odkręcić, dlatego musimy się przyłożyć. Zresztą gdzieś tam jest mój filmik, na którym piąty bieg naprawiam i jest właśnie spowodowana usterka odkręceniem. Ktoś nie dopilnował i słabo skręcił. Teraz kolej na czujnik wstecznego. Jego tak delikatnie dokręcamy, bo to jest mosiądz, łatwo go urwać.
Teraz montujemy tuleję piątego biegu. Wcześniej sprawdziłem, czy nie ma na niej pomiędzy kołem a nią zbytnio jakiegoś dużego luzu. Ona akurat między wałkiem a sobą się nie wyciera z uwagi na to, że jak się skręca przesuwkę, to ona jest na sztywno skręcona, ona się nie obraca. Koło chodzi po niej, a tuleja się kręci razem z wałkiem, także tam się nie wyciera nigdzie. Wrzuciłem sobie wsteczny bieg. Żeby wrzucić wsteczny, musimy delikatnie podnieść do góry wodzik. Przy montażu przesuwki też trzeba bardzo delikatnie montować, uważać na to, żeby nam się nie wysunął środek, bo wystrzelą kulki i będziemy zbierali. Tak jak wcześniej mówiłem, tą przesuwkę możemy odwrócić. Poszukajcie sobie filmu, gdzieś jest o naprawie piątego biegu na kanale, tam pokazuję, jak to zrobić. Oczywiście klej do śrub, nakrętka koronkowa i jedziemy z tematem. No tu wrzuciłem piątkę właśnie razem ze wstecznym, wałki mamy zblokowane. Nic się nie obraca, możemy sobie śmiało dokręcać. Dokręcamy ile damy najmocniej, jak nam się uda. Teraz trzeba dogiąć blaszki, które są odpowiedzialne. Tutaj jest podkładka z takimi blaszkami, one muszą wejść w te ząbki w nakrętce. I jeden w koło wchodzi, tak żeby się to nam nic nie porozkręcało tutaj.
Jak nie będzie mocno dokręcone, zaczyna drgać ta nakrętka i potrafi wyrwać te blaszki, także ja zawsze daję na klej dodatkowo, żeby zapewnić właśnie bezpieczeństwo tego połączenia. No i teraz przerzucam biegi, bo było na wstecznym. Wrzucam na luz i skręcę widełki. W nowszej wariacji tej skrzyni jest fasolka i tutaj to musimy ustawić odpowiednio, żeby to dobrze działało. Żeby za bardzo nam na synchronizator nie parło, bo zużyje go bardzo szybko. To akurat ma jedno położenie, bo to jest starszy typ. Jak mamy wszystko posprawdzane, to deklujemy. Akurat tu można dać uszczelkę starą, z uwagi na to, że ona jest bardzo taką, no bardzo dobrej jakości gumy ma. I nawet 20-letnia uszczelka jest miękka. Ja daję dodatkowo cienką warstwę silikonu na uszczelkę z uwagi na to, żeby nie dostawała się tam woda i żeby nie utleniało się aluminium, bo potrafi korodować w tym miejscu, no i czasem jest dosyć duży wżer się robi. Dekiel również na 25 Nm.
Teraz czas na uszczelniacze. Uszczelniacze są specjalne do półosi. Mają wkładkę teflonową, która stabilizuje półoś i dodatkowo powoduje to, że się nie dostają zanieczyszczenia. Tu widać powyżej uszczelniacza mamy korek wlewu oleju i zawsze warto z pół litra więcej po prostu tak przytrzymać szprycę, czy co tam nalewamy nim, czym, żeby tego oleju z pół litra więcej doszło, także piątka będzie lepiej przesmarowana. No i na tym kończymy. Jeśli się Wam podobało, to komentujcie, dajcie łapkę w dół, w górę, obojętnie jak Wam odpowiada. No i zachęcam do subskrypcji. Koniecznie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka.